Panie premierze, ja przedzwoniłem do syna, panie premierze Kalinowski. Mówię, synu, w przyszłym roku sprzedajemy wszystko. Bydło, trzodę, maszyny, wszystko. Zostawiamy tylko ziemię. Jakoś tam w ugorze uprawimy ją. Będziemy mieć sto tysięcy rocznie. To jest prawie po dziewięć tysięcy miesięcznie na rodzinę. To nam wystarczy, będziemy tak żyć sobie. Po co te bzdury, ten fałsz, to zakłamanie? Znowu nie liczycie kosztów produkcji. Z kogo robicie głupiego? Senator Stokłosa dostanie dziewiętnaście milionów. Ale będzie bogaty. Po co ten Stokłosa uprawia ziemię tą? Po co? Jeszcze senatorem. Po co mu się męczyć? Wy mu dacie pieniądze. Tak to się czyta, drodzy państwo. To jest kpina robiona z nas wszystkich. I, spra- i sprawa ostatnia, samoobrona opowiada się za renegocjacją.
Panie pośle, panie pośle, współczucie też ma swoje granice.
Już kończę. Ostatnie. Tak, rozumiem, rozumiem. Ale pan, ale pan marszałek nie nudzi się chyba.